No.
Telewizja ma jeszcze tą może nie przewagę, to nie jest jej minus, ale ma możliwość, jakby sama kontroluje to, co wyświetlają. Wiesz, prowadzą ramówkę po prostu.
Tak.
Na YouTubie właśnie czasami te wartościowe treści się nie przebijają. Po prostu jest tych treści tyle, że ten algorytm nie zawsze trafia i często wartościowe treści się po prostu nie potrafią przebić. Bo idą jakimś tam ogólnym torem, nie?
E, tutaj muszę się... E, <laughs> muszę się zgodzić, muszę się zgodzić i nie zgodzić. To znaczy, nie mam, nie mam dowodu na to, że na YouTubie są wartościowe treści.
Mhm.
Być może dlatego, że się nie przebiły.
A...
<laughs> Więc jest tutaj, jest tutaj dużo, dużo takich rzeczy, że tak, no.
<laughs>
Więc tak. Trochę, trochę takie treści Schrödingera, no.
A czym... <laughs>
<laughs>
To, to zapytam inaczej. Czy jest dla ciebie pewna, pewnym, pewną formą autorytetu ilość subskrypcji, wyświetleń na danym filmie? Jeżeli nie znasz jakiegoś tematu, to czym kierujesz się, e, próbując obejrzeć dany poradnik?